Testujemy pary, jak dobrze się znacie.
O nie, nie.
Cztery szybkie pytanka i sprawdzimy. Jak dobrze odpowiecie, dostajecie bilet do kina na randeczkę. Jak źle odpowiecie, dostajecie bilet do kina na randeczkę. To co? Gotowi? Chodźcie, przetestujemy was. Mazaczek. Pytania. Ja mam. Jego ulubiony napój?
Nie mam napisać, tak?
No tak, i ty też napisz, żebyśmy wiedzieli, czy czasami nas tu nie kitujesz. No, jego ulubiony napój. Okej, pokaż, zobacz. O, si, Pepsi, nie wyszło. Dobra, ale jeszcze masz... O, to jest fajne pytanie. Gotowy? Imię jej przyjaciółki najlepszej.
A jednej czy dwóch?
Jednej. Najlepszej. I teraz będzie... No to napisz dwie. Dobra, bo się tamta obrazi na ciebie, nie? I jeszcze będzie.
Właśnie.
Okej, pokaż. Iza i Klaudia, Iza i Klaudia. No przepięknie, dobra. Kim chciał zostać jako dziecko?
Ja nie wiem takich rzeczy. Eryk.
Kim chciał zostać jako dziecko? Pokaż, co tam masz fajnego.
Ale ja się napisałam.
A, właśnie teraz nim jest. Dawaj.
Kurczę, aktor.
<laughs> Brawo! Jest. Czyli trzy pytania macie na plus. Dobra, ta Pepsi się nie liczy. Gdzie się poznaliście?
Za netto.
<laughs> Pokaż.
Chyba tak. Gdzie?
Gdzie?
Urodzinach Oli.
O, myślę, że za netto.
Ale no to wtedy się nie liczyło.
Dobra, słuchajcie, nie liczy się dawać mi tutaj bileciki do kina.
Jak to się poznali? Ale nie liczy się na tych urodzinach.
No dobra, nie kłóćcie się, młoda para jesteście. Bawcie się dobrze.
Dziękujemy ślicznie.
Dzięki wam bardzo. Miłej randki w kinie.
Muszę znaleźć chłopaka.
No koniecznie.
Dziękujemy.
Fajnie, pa.